Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis, który dostałam od Danusi. Danusi, która jest członkiem grupy Kuchnia z sercem i pomysłem. Bardzo zachęcam Was do odwiedzenia tej strony na Facebooku i przyłączenia się do tych wspaniałych dziewczyn. Tak jak wspomniałam, Danusia zainspirowała mnie do ich zrobienia, dała mi przepis i dzisiaj pokażę Wam, jak je zrobić. Danusiu, dziękuję bardzo za przepis. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Robienie bułeczek rozpocznę od zrobienia nadzienia. Do miski wrzucam około 150 gramów twarogu. Ja mam tutaj twaróg tłusty, który rozgniotę z 3 łyżkami śmietany. Śmietana 18% oraz płaską łyżką cukru pudru. Następnie do mojego serka dodaję 40 gramów maku i całość dobrze wymieszam. I tak przygotowane nadzienie odstawię teraz do lodówki, a ja zajmę się ciastem. Następnie przygotuję ciasto. Do miski robota przesieję 500 gramów mąki pszennej, zwykłej mąki typ 550. Do mąki dodam 7 gramów suchych drożdży. Jeżeli używacie drożdży świeżych, zróbcie rozczyn na bazie 25 gramów świeżych drożdży. Dodam 3 łyżki cukru, 150 ml letniego mleka, 1/4 łyżeczki soli oraz 2 roztrzepane jajka. Do robota załączę końcówkę z hakiem i ciasto wyrabiam 5 minut. Po 5 minutach do mojego ciasta dodaję 100 gramów rozpuszczonego i ostudzonego masła. Ciasto wyrabiam następne 5 minut.
Lub do momentu, kiedy ciasto będzie ładnie wyrobione, elastyczne i zacznie odchodzić od ścianek miski. Tak wygląda moje ciasto. Ja je uformuję teraz w kulę. Jest bardzo fajne, niezbite i sprężyste. Układam je z powrotem na dnie miski. Przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Tak mniej więcej na godzinę ciasto ma podwoić swoją objętość. Po godzince z ciasta ściągam ściereczkę. Widzicie, moje ciasto pięknie wyrosło. Ja je teraz odpowietrzę i wykładam na stolnicę. Kilka razy zagniotę. Rozwalkuję na taki grubszy placek. Tak mniej więcej 1,5 cm. I następnie foremką lub szklanką. Moja foremka ma średnicę 7 cm. Wytnę okrągłe bułeczki. Ściągam resztki ciasta, z którym postąpię w dokładnie ten sam sposób. Moje bułeczki lekko rozpłaszczam i wykładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Oczywiście między bułeczkami zostawiam odstępy, pamiętając, że one jeszcze urosną. Następnie mniejszą szklanką, ja tutaj użyję dno miseczki, zrobię w moich bułeczkach takie wgłębienia. Możecie je również zrobić łyżką. Bułeczki przykryję i odstawię jeszcze na 15 minut do wyrośnięcia. Kiedy bułeczki podrosną, posmaruję je jednym żółtkiem roztrzepanym z łyżką mleka.
Kiedy bułeczki podrosną, posmaruję je jednym żółtkiem roztrzepanym z łyżką mleka i bułeczki wypełnię moim nadzieniem sera. W międzyczasie, kiedy ciasto rosło, mak fajnie napęczniał. Nakładam na każdą bułeczkę, nakładam tak mniej więcej łyżeczkę serka. A następnie na środek każdej bułeczki włożę po dwa plasterki brzoskwini. Danusia robiła te bułeczki z połówkami brzoskwiń. Ja niestety nie udało mi się ich dostać, więc poradzę sobie w ten sposób. Natomiast jeżeli macie połówki brzoskwiń, jak najbardziej ich użyjcie. W środek włożę mniejsze kawałki brzoskwini. W ten sposób wypełnię przerwę. I w ten sposób przygotowane bułeczki wstawię teraz do piekarnika, który nagrzałam do temperatury 180 stopni Celsjusza. Funkcja piekarnika góra-dół. Piec je będę około 20-25 minut. Czas pieczenia jak zawsze zależy od mocy waszego piekarnika. I tak wyglądają moje bułeczki po wyjęciu z piekarnika. Jak widzicie, dość sporo urosły. Są duże, pięknie pachną i również wspaniale smakują. Mam nadzieję, że ten przepis przypadł Wam do gustu. Ja dziękuję Wam tradycyjnie za spędzony ze mną czas. Wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!